Therefore, it had a much, much greater appeal, as indeed we see in all the Buddhist monuments that survive down to the present day are in fact initial edifices that were re-erected to some extent by Emperor Ashoka.
Większość buddyjskich monumentów, które zachowały się do naszych czasów, powstała wtedy lub została odrestaurowana przez cesarza Aśokę. Wiele koncepcji Buddy wywodzi się z wczesnego hinduizmu, z Wed.
The Buddha himself took many of the ideas already formed by Hindu thought, Vedic thought, most important of which would be reincarnation and karma, responsibility for one's actions.
Najważniejsza była wiara w reinkarnację i zasadę karmy, odpowiedzialność za własne czyny.
So they have a very similar root. The most important of the four noble truths, life is suffering.
Bardzo ważne są tak zwane cztery prawdy główne, na przykład cierpienie, które Budda wciąż widział wokół siebie.
He saw suffering around him. The second noble truth is that all suffering comes from ignorance and from desire.
Kolejną prawdą jest fakt, że cierpienie rodzi się z żądzy i ignorancji.
The third noble truth is that there is a way out of that, which is nirvana, salvation, if you like, from this eternal cycle of suffering.
Trzecia prawda mówi o tym, że istnieje ucieczka przed wiecznym cyklem cierpienia, to nirwana. Droga do nirwany to ścieżka właściwego zachowania, właściwych myśli, medytacji, właściwej mowy i właściwego działania.
And that the road to nirvana is the eightfold way, the, the, a path which he specifies as right behavior, right thought, right meditation, right speech, right actions. So those beliefs, the Four Noble Truths and the beliefs that are associated with them, are distinctive of Buddhism.
Cztery prawdy główne oraz związane z nimi wierzenia to fundamenty buddyzmu.
The embracing of Buddhist principles by King Ashoka led to a thirty-year period of wise rule throughout his empire.
Przyjęcie zasad buddyzmu przez cesarza Aśokę doprowadziło do trzydziestu lat spokojnych, rozważnych rządów w imperium.
Physical reminders of this remain today.
Fizyczne ślady tego okresu są widoczne do dziś.
Across the subcontinent, he ordered inscriptions to be carved in stone.
Na całym subkontynencie cesarz nakazał wykuwanie w skale inskrypcji zwanych edyktami Aśoki.
Known as Ashoka's Edict, these were intended to be a permanent record of the emperor's enlightened thoughts and beliefs.
Zawierają oświecone rozważania władcy.
From the second century B C onward, Buddhists had begun to carve artificial caves out of a steep hill near the city of Ajanta.
Począwszy od drugiego wieku przed naszą erą, buddyści zaczęli wykuwać jaskinie na wzgórzach otaczających miasto Ajanta.
The overall result was some twenty-nine caves, of which the nineteenth may be the finest.
W rezultacie powstało dwadzieścia dziewięć jaskiń, najwspanialszą oznaczono numerem dziewiętnaście.
Here, surrounded by the living rock, is a stupa mound.
W jej wnętrzu znajduje się otoczona skałami wspaniała stupa.
These were originally simple structures intended to house the holy relics of the Buddha.
Pierwotnie podobne konstrukcje miały być relikwiarzami Buddy.
Inside, a huge figure of the Buddha, dramatically illuminated by the natural light entering through the gabled cave opening.
Stojący w środku olbrzymi posąg Buddy oświetlają promienie słońca przedostające się przez otwory w stropie.
It is easy to imagine the reaction of nineteenth century Europeans when they first discovered caves like this.
Nie trudno wyobrazić sobie reakcję dziewiętnastowiecznych europejskich odkrywców.
There are few man-made creations as spiritually moving as this labor of faith.
Na świecie niewiele jest budowli z tak potężnym ładunkiem emocjonalnym.
Sculpture is not the only art form visible at Ajanta.
Sztuka Ajanty to nie tylko rzeźba.
From two hundred A D until six hundred fifty A D, cave walls were covered with mural paintings.
Od dwusetnego po sześćset pięćdziesiąty rok naszej ery ściany jaskiń pokrywano malowidłami.
Fresco work widely believed to be the greatest achievement of Indian visual art.
Freski z Ajanty to jedne z najwspanialszych przykładów starożytnego malarstwa indyjskiego.
Uh, these are extremely important works for a host of reasons.
To niezwykłe prace i to z wielu przyczyn.
They are the earliest surviving murals or examples of painting in the Indian tradition, and in themselves are therefore extremely important and valuable as archaeological evidence.
Są najwcześniejszymi przykładami fresków w indyjskiej tradycji i już z tego powodu mają wielkie znaczenie archeologiczne.
What is extremely important about these in terms of their message is that they in fact illustrate the various um, former lives of the Buddha Before he actually became the Buddha, which is to say, all the pre-Buddha states before
Najważniejsze jednak, że przedstawiają wcześniejsze inkarnacje Buddy, nim stał się on Buddą.
Ukazują wcielenia Buddy, zanim spłynęło na niego oświecenie i stał się twórcą nowej religii.
he was actually enlightened and became the enlightened Buddha. He was born as a prince, and all his pre-Buddha states are essentially shown as somewhat royal depictions, a depiction of a prince adorned with all the state regalia, all the jewelry.
Budda urodził się jako książę, więc jego wcześniejsze wcielenia wiążą się z pozycją królewską. Widzimy księcia ozdobionego wspaniałą biżuterią.
You tend to see his elongated earlobes, which obviously held heavy royal earrings.
Charakterystyczne są rozciągnięte płatki uszne, w których osadzono ciężkie królewskie kolczyki.
The whole corpus of the pre-Buddha states, where he's still a prince, he's just on the verge of reaching enlightenment, he's at that transition.
Wszystkie wcześniejsze inkarnacje Buddy odnoszą się do jego monarszego statusu i ukazują go tuż przed poznaniem ostatecznej prawdy.
The Mauryan age that inspired the Ajanta cave painters is the first of three great ages of Indian civilization.
Okres Imperium Maurjów, który inspirował twórców fresków z Ajanty, to jeden z trzech wielkich etapów rozwoju indyjskiej cywilizacji.
The dynasty did not survive the death of Ashoka in two hundred thirty-two B C for long.
Po śmierci króla Aśoki w roku dwieście trzydziestym drugim przed naszą erą dynastia zaczęła upadać.
In the following centuries, a succession of invasions from the north led to long periods of political disunity.
W kolejnych stuleciach inwazje z północy sprawiły, że kraj pogrążył się w chaosie.
It was not until the fourth century A D that a powerful new dynasty emerged.
Nowa dynastia pojawiła się dopiero w czwartym wieku naszej ery.
These were the Guptas, a succession of monarchs who also hailed from the state of Magadha, and whose first great leader was also called Chandragupta.
Była to dynastia Guptów, władców wywodzących się z Magady. Pierwszy wielki król tej dynastii nazywał się Chandragupta.
Under Chandragupta the First and his successors, India again became a vast, unified land.
Za rządów Chandragupty pierwszego i jego następców Indie zmieniły się w wielkie, zjednoczone państwo.
For a hundred and fifty years, the Guptas presided over a time of peace and prosperity.
Przez sto pięćdziesiąt lat Guptowie zapewniali Indiom stabilność i rozwój.
But the most lasting legacy of the Gupta dynasty was the development of a new system of decimal numbers.
Jednym z największych osiągnięć tego okresu jest dziesiętny system liczenia.
The Gupta age was also an important time for Indian religion.
Był to również czas wielkich zmian w indyjskiej religii.
The period between the Mauryan and Gupta dynasties had seen a steady decline in the practice of Hinduism.
W epoce między rządami Maurjów i Guptów nastąpił powolny upadek hinduizmu.
During this period of disunity, it was Buddhism that proved most dynamic.
W czasach rozdrobnienia państwowego najbardziej dynamicznym systemem wierzeń okazał się buddyzm.
But under the Guptas, Hinduism recovered and absorbed many features of the rival faith.
Kiedy jednak do władzy doszli Guptowie, hinduizm odrodził się, wchłaniając wiele zasad buddyzmu.
In the end, Buddhism would become little more than a fringe religion in India.
Po jakimś czasie buddyzm stracił znaczenie.
To this day, it is the complex Hindu beliefs that dominate the spiritual life of the Indian people.
Dziś większość mieszkańców Indii wyznaje hinduizm.
In the resurgence of Hinduism in, say, the fourth century, fifth century A D, we can see a counter-reformation by the Brahmins, an attempt to win back believers, to win back social control.
Jednym z elementów odrodzenia hinduizmu w czwartym i piątym wieku naszej ery jest tak zwana kontrreformacja braminów, kiedy to bramini próbowali odzyskać dawnych wyznawców i kontrolę nad społeczeństwem.
And we can see elements of Buddhism coming into Hinduism.
Nowy hinduizm wzbogacił się o wiele elementów buddyjskich.
It has been argued that the very form of the Hindu temple is borrowed from Buddhism.
Wczesna forma świątyni hinduskiej wywodzi się z architektury buddyjskiej.
But there are also important differences. Buddhism itself had been moving towards a more populist stance during the later years, looking to be attractive to perhaps simple village people who were interested in personal devotions and having deities to worship.
Istnieją też jednak spore różnice. W schyłkowym okresie buddyzm odnosił się w przytłaczającej większości do zwykłych ludzi, prostych chłopów zainteresowanych głównie nieskomplikowanym systemem religijnym.
And it's almost like the two religions are competing for the same electorate.
Wydaje się, że obie wielkie religie rywalizowały o wiernych.
They're competing for the same vote.
Obie oferowały ludziom zasady, które ci byli w stanie pojąć i które mogli bez przeszkód wyznawać.
They're both trying to offer gods or idols that people can recognize and understand And worship.
Historia starożytnych Indii to bardzo złożona kwestia.
Ancient India is a very complex period. You have the coexistence of Hinduism, you have the coexistence of Buddhism, you have the coexistence probably of a lot of nature-centered cults.
Mamy do czynienia z hinduizmem i z buddyzmem, z różnymi odmianami kultu natury.
Vishnu then becomes extremely important, is a much more subservient kind of god, deity in the earlier Vedic corpus, wherein by the later Vedic period, he tends to become much, much more important.
Coraz ważniejszy staje się Wisznu. We wczesnym okresie Wisznu jest bogiem raczej drugorzędnym. Teraz nabiera coraz większego znaczenia.
Um, he in fact takes on the role of the sustainer in later Hinduism.
Jest głównym bogiem hinduizmu.
Brahma tends to become much, much more important.
To samo dotyczy Brahmy oraz Rudry, później zwanego Siwą.
And Rudra, who is later known as Shiva, who is the destroyer. So this essential kind of triangle of creator, sustainer, destroyer tends to emerge as the primary Hindu corpus, set of pantheons that are then developed upon in later centuries and in fact survive down to the present day.
Pojawia się idea boskiej trójcy walczących ze sobą bogów. Leży ona u podstaw współczesnego hinduizmu. W późniejszym okresie przyjęła formę posągów wielogłowych bóstw. Dynastia Guptów upadła pod koniec piątego wieku, pod ciosami następnych najeźdźców z północy.
The Gupta dynasty ultimately crumbled at the end of the fifth century. Again, invaders from the north were involved. These were the so-called White Huns, a race whose domination of India would be brief, but whose legacy lived on for centuries.
Byli to tak zwani biali Hunowie. Ich panowanie w Indiach trwało krótko, lecz ich dziedzictwo miało kształtować kraj przez wiele następnych stuleci.
By the end of the sixth century, many of the invaders' descendants had become fully assimilated into Indian society.
Pod koniec szóstego wieku naszej ery potomkowie białych Hunów zostali całkowicie wchłonięci przez indyjskie społeczeństwo.
These were the Rajputs, warrior families who established petty states in North and Central India.
Byli to tak zwani Rajputowie, wojownicze rody, które założyły małe państewka w północnych i centralnych Indiach.
The Rajputs became committed to the Indian way of life, and the temples that they built remain the greatest of all Hindu monuments.
Rajputowie przystosowali się do indyjskiego sposobu życia, a zbudowane przez nich świątynie są najwspanialszymi pomnikami hinduizmu.
Here at Khajuraho, in the Madhya Pradesh region, the temples were constructed by a tenth century Rajput leader, a prince of the Chandela family.
Świątynie w Khajuraho w Madhya Pradesh zostały zbudowane przez rajputańskiego władcę z dziesiątego wieku, księcia z dynastii Chandelów.
This is a huge complex of religious buildings dedicated to the Hindu god Vishnu.
To olbrzymi kompleks budowli religijnych poświęcony hinduskiemu bogu Wisznu.
The mountainous Lakshmana temple is the most dominant feature of the construction, and its design inspired by a sacred Himalayan peak.
Górska świątynia Lakshmana, wznosząca się nad kompleksem, symbolizuje święte szczyty Himalajów.
But it is the carved sculptures on the temple exterior that make Khajuraho special.
Lecz Khajuraho wyróżniają przede wszystkim świątynne rzeźby.
The carvings are highly erotic and leave nothing to the imagination.
Są przesycone erotyzmem, niewiele pozostawiając wyobraźni.
But these explicit images of physical love are thought to have been inspired by a deep sense of spiritual belief.
Te wyjątkowe przedstawienia miłości fizycznej odnoszą się do głębokiego poczucia religijności.
There are many, many theories about this, and not, not that there have been any one which has been completely explained.
Rzeźb dotyczy wiele teorii. Żadna nie została w pełni udowodniona.
It is to do clearly with the notion of the auspicious, the notion of procreation, the notion of longevity.
Z pewnością mają one związek z prokreacją, z długowiecznością.
And in the case of the Lakshmana temple, the great edifice that actually celebrates uh, a new kingship, uh, it declares the independence of a new regime.
W przypadku świątyni Lakshmana mamy do czynienia z formą celebracji nowego pokrewieństwa. To symbol niezależności nowej władzy.
At the second level, there have been interpretations that these are essentially interpretations from the Upanishadic textual corpus, which talks about the unity of man with the ultimate, the fusion of the human soul with the infinite notion of godhood.
Według innej teorii rzeźba to rodzaj interpretacji świętych tekstów mówiących o związkach człowieka z wszechświatem, o połączeniu ludzkiej duszy z boskością.
And again, this notion of fusion is depicted in very explicit erotic terms.
Oczywiście ukazano tu połączenie w sposób bardzo erotyczny.
Alongside this, there is a whole textual corpus of Orissa, of the region, that talks about, in fact, uh, the sixteen auspicious forms of the woman and her Role in any kind of religious endeavor.
Nie bez znaczenia jest także lokalna tradycja mówiąca o szesnastu formach kobiety i jej roli w każdym religijnym przedsięwzięciu.
The Khajuraho temples, in fact, seem to illustrate these faithfully.
Świątynia w Khajuraho doskonale to oddaje.
The woman looking in the mirror, the woman plucking flowers.
Wystarczy wspomnieć o wizerunkach kobiet z kwiatami.
The third possible influence could have been from cults that were non-conservative followings of the Hindu tradition, that is the Tantrics.
Możliwe, że mamy też do czynienia z elementami kultów, nie do końca zgodnych z tradycją hinduską.
A lot of such imagery is in fact attributed to them.
Mam tu na myśli tantrę, ilustrowaną przez wiele podobnych przedstawień.
There is in fact a somewhat later text, actually, that enacts a life eulogy of two royal couples, the conservative over the non-conservative, the Brahmanical over the Tantric, and the orthodox over the unorthodox.
Nasuwają się także skojarzenia z późniejszymi tekstami, wychwalającymi dwie pary królewskie, które symbolizują konflikt między konserwatyzmem i nowościami, ortodoksją i swobodną interpretacją.
The interplay between these two seems to be a kind of a cultural backdrop for a lot of these temples, and clearly um, in that some of that ideology was incorporated within the overall iconological agenda of the temple is not unnatural.
Wydaje się, że spór ten stanowi kulturowe tło dla tych świątyń. Ideologia z pewnością odgrywa ważną rolę w ich architekturze. Podobne świątynie dominowały nad Indiami z dziesiątego wieku zarówno pod względem fizycznym, jak i duchowym.
Magnificent temples like this dominated tenth century India, both physically and spiritually. By this time, Buddhism had all but left the country to become established further east, in China, Korea, and especially in Japan.
W tym czasie buddyzm przekroczył granice Indii, dotarł do Chin, Korei i Japonii.
But now, a new threat to the Hindu faith was looming in the West, a young religion which already dominated territory from Spain to the Indian border.
Na zachodzie pojawiło się jednak kolejne zagrożenie dla hinduizmu. Młoda religia, która opanowała ziemię od Hiszpanii po granice Indii. Religia zupełnie inna od starych wierzeń Hindusów.
This was a very different kind of belief system to Hinduism. It was faith with one God that began to push towards India as early as the eighth century A D, Islam.
Wiara w jednego Boga, która zaczęła zbliżać się do Indii już w ósmym wieku. Islam.
The Hindu civilization at this period had isolated themselves from the rest of the world.
Indyjska cywilizacja tego okresu izolowała się od reszty świata.
And the reason for this was that they felt that they were the most superior race.
Hindusi uważali się bowiem za najwyższą rasę.
Their king, their country, and their knowledge was the best.
Ich król, ich kraj, ich wiedza, wszystko to było najlepsze.
So they discouraged any sea travel.
Nie podejmowali dalekomorskich wypraw i dlatego właśnie nie bardzo potrafili obronić się przed najazdem z morza.
And this was one reason that their defense from sea was very, very poor.
Pierwszy atak świata muzułmańskiego nastąpił na początku ósmego wieku.
Sometime in the early eighth century, the first invasion of India took place by the Muslim world. This was basically out of an extremely insignificant incident.
Był to pozornie mało znaczący incydent. Arabski statek, który wypłynął ze Sri Lanki, wiózł na pokładzie towary oraz wdowy po zmarłych żeglarzach.
An Arab ship leaving the coast of Sri Lanka and carrying goods and widows of tradesmen who had died in Sri Lanka was attacked by Indian pirates on the Arabian Sea.
Został zaatakowany przez indyjskich piratów.
The governor of Iraq sent a letter of protest to the then ruler of Sindh for returning the goods and the women.
Gubernator Iraku wysłał list protestacyjny do władcy państwa Sindh. Ten, jako że nie miał żadnej władzy nad piratami, wyraził tylko swoje ubolewanie.
Since the Indian ruler had no control over the sea pirates, he regretted his inability. The governor of Iraq saw this as an opportunity to strike, and this led to the first Muslim invasion of India.
Gubernator Iraku uznał to za oznakę słabości i przygotował pierwszą muzułmańską inwazję na Indię.
By the beginning of the second millennium, Arab invaders had settled in the Indian territories of Sindh and Balochistan.
Na początku drugiego tysiąclecia arabscy najeźdźcy osiedlili się w indyjskich państewkach Sindh i Beludżystan.
In the early eleventh century, a Muslim warrior launched a series of terrifying raids in the lands of the Punjab.
Na początku jedenastego wieku muzułmanie kilkakrotnie najechali tereny Pendżabu.
This was Mahmud al-Ghazni, the most unpopular figure in Indian history.
Ich przywódcą był Mahmud al-Ghazni, jedna z najczarniejszych postaci w indyjskiej historii.
His fearsome incursions impoverished his Punjabi opponents, and soon another Indian territory had fallen to the forces of Islam.
Jego niezwyciężone wojska pokonały siły władców Pendżabu. Wkrótce w rękach Arabów znalazły się kolejne połacie indyjskiej ziemi.
The incursions of Mahmud of Ghazni were essentially centered around the amassment of booty to embellish his own capital in contemporary Uzbekistan, that is.
Najazdy Mahmuda miały na celu zdobycie łupów, którymi chciał ozdobić Samarkandę, swoją stolicę we współczesnym Uzbekistanie.
Samarkand. That was his sole objective and sole agenda.
Taki był cel arabskich najazdów, taki był cel ataków na północnym zachodzie i na Delhi.
And for this purpose, planned the raids into the northwest and then through to Delhi with great care.
Mahmud nie zamierzał podbijać nowych ziem
And in that sense, he did not prove to be a threat to the indigenous state of Islam or the pre-existing kind of Sultanate states.
i wprowadzać na nich islam. Nie stanowił więc zagrożenia dla państewek na południu.
The Muslims that were here were a very diverse group of people.
Tutejsi muzułmanie znacznie różnili się od współwyznawców z zachodu.
They had to be coalesced themselves into a kind of unity where Islam and being a Muslim in daily life meant something to them.
Oczywiście uważali się za część wielkiego świata islamu.
The practitioners of Islam were of, came in a variety of hues, a variety of interpretations of Islam present in North India itself.
Muzułmanie z północnych Indii interpretowali Koran w dość swobodny sposób.
Now, when they were faced with the Hindus, I mean, now here that's a motley crowd as well.
Mieli przecież do czynienia z różnymi odłamami hinduizmu.
You have Hindus that might be Brahmins, but on the other hand, you have Hindus living just two hundred meters away up in the forests.
Spotykali się z braminami, ale znali też Hindusów żyjących w lesie.
They may be regarded as Hindus today, but they were way beyond the pale of civilization for the Hindu Brahmin.
Dziś ich także uważamy za Hindusów, ale dla ówczesnych braminów byli to ludzie pozostający poza społeczeństwem.
They were what you would call today untouchables, but more likely aborigines, tribals.
But it was not until eleven eighty-six A D that Islam arrived in the Indian heartland.
Islam dotarł do serca Indii dopiero w tysiąc sto osiemdziesiątym szóstym roku.
Under the leadership of Muhammad of Ghur, Muslims from Turkey and Afghanistan swept across the country, slaughtering the forces of the Rajputs in bloody battles.
Pod wodzą Muhammada al-Gura muzułmanie z Turcji i Afganistanu przetoczyli się przez cały kraj, pokonując siły Rajputów.
By twelve oh six, Muhammad had reached the Bay of Bengal, but in the same year he died.
W roku tysiąc dwieście szóstym Muhammad dotarł do Zatoki Bengalskiej, lecz w tym samym roku zmarł.
His successor, Qutb ud-Din, inherited a substantial empire, which he decided to rule from a long-established Indian city.
Jego następca, Kutb ud-Din, przejął rządy w imperium. Swą stolicą uczynił stare indyjskie miasto Delhi.
Qutb ud-Din now became the Sultan of Delhi.
Tak powstał Sułtanat Delhi.
In many ways, the city of Delhi typifies the Indian story as a whole.
Pod wieloma względami Delhi można uznać za symbol indyjskiej historii.
It is a heady mix of the ancient and the modern.
Miasto łączy starożytność z nowoczesnością.
One of the city's finest monuments proves that the Muslims wasted little time before making an architectural impact.
Jeden z jego monumentów świadczy, że muzułmanie pragnęli zaznaczyć w Indiach swą obecność.
This is the Qutb Dinar, a tapering tower that is just one feature of a huge complex of mosques and other religious buildings.
Oto meczet Kutb ud-Dina, którego majestatyczny minaret góruje nad kompleksem meczetów i innych budowli religijnych.
But it is this two hundred sixty foot high monument that is the first Sultan's most enduring achievement.
Ta osiemdziesięciometrowa konstrukcja to największe osiągnięcie architektoniczne pierwszego sułtana Delhi.
Now a World Heritage Site, this building is an early example of a fusion of Islamic and Indian architecture.
Znajduje się na liście Światowego Dziedzictwa Kulturowego. Oto wczesny przykład połączenia architektury islamu i hinduizmu.
If you look at it today, there could be no stronger iconoclastic statement.
Odnosi się wrażenie, że nie można było wznieść potężniejszego symbolu dominacji.
This was a mosque made out of twenty-seven ruined temples. The people who constructed this mosque were all Hindu craftsmen.
Meczet powstał z elementów dwudziestu siedmiu zrujnowanych świątyń.
The presence of a Muslim architect or a Muslim master, perhaps telling the Hindu craftsman, saying, this is what I would like as a statement of my belief.
Przy jego budowie pracowali hinduscy rzemieślnicy. Zapewne muzułmański architekt lub nadzorca robót mówił Hindusom, macie zbudować symbol naszej wiary.
And the Hindu craftsman saying, well, if you would like this as a statement of your belief, this is the manner my hand can craft it for you.
Na co ci odpowiadali, jeśli to ma być symbol waszej wiary, możemy wam pomóc w jego budowie.
You don't find any element of what art and architectural historians will call the Saracenic arch, the true arch, is absent.
Nie widać tutaj łuków podkowiastych, charakterystycznych dla budowli arabskich. Przeciwnie, mamy do czynienia z łukami indyjskimi opartymi na kamieniach wkopanych w ziemię.
Instead, what you have is a corbelled arch, an interweaving of stone placed parallel to the ground. Now, this was a tradition of construction which was popular in the local neighborhood.
Taka tradycja architektoniczna była bardzo popularna na tym terenie.
This mosque was then destroyed by Muslims.
Meczet zniszczyli następnie sami muzułmanie.
So Qutbuddin made the mosque, his successor renovated it.
Kutub-ud-Din zbudował świątynię, jego następca odrestaurował ją, a osiemdziesiąt lat później kolejny sułtan przebudował meczet raz jeszcze.
About eighty years down the road, another sultan came and he thought this mosque was not quite good enough. He renovated it once again. Each time the mosque was renovated, the old constructor was forgotten.
Przy kolejnych przeróbkach wkład poprzedniego władcy szedł w niepamięć.
And each sultan was again making the statement that this is in fact my mosque.
Każdy sułtan umieszczał na budowli inskrypcję, że to on jest budowniczym.
Just like the Muslims who first came in said that the temples are not the places of worship, but my mosque is the place of worship.
Tak samo jak pierwsi muzułmanie orzekli, miejscem kultu nie są wasze świątynie, lecz nasze meczety.
Succeeding Muslim sultans came and said, your own mosque is not good enough, mine is much better.
Sułtanowie stwierdzili, twój meczet nie jest dobry, mój jest o wiele lepszy.
Other sultans followed the first sultan's example, building more monuments and creating new capitals, each one trying to make his mark.
Kolejni sułtanowie podążali śladami poprzedników, budując monumenty i zakładając nowe stolice. Każdy z nich starał się odcisnąć piętno na historii.
Early in the fourteenth century, the Sultan Ghiyas ud-Din Tughluq decided to move his capital from Delhi to a new location named after himself.
Na początku czternastego wieku sułtan Giyas ud-Din Tughlaq postanowił przenieść stolicę z Delhi do nowego miasta, nazwanego jego imieniem.